Siemanko, tutaj Kacpi i...
I Cycek.
I dzisiaj przedstawię Wam naszą kolekcję kostek Rubika. Jak widzicie, kostek jest dużo, chyba będzie ze sto. Zbieramy je już od ile? Od roku mniej więcej.
Tak.
Od razu mówimy, że filmik może być długi. Zaczniemy od kostek sześciennych i równocześnie najmniejszych. Najmniejszą jest kostka jeden na jeden, królowa naszej kolekcji. Polecam dla tych, którzy lubią siąść nad kostkami wiele godzin.
Kostka dwa na dwa, najgorsza z naszej kolekcji firmy Y J, nikomu nie polecam.
Nieco lepsze są kostki ShengShou, są w podobnej cenie, a ruszają się lepiej niż Y J.
Kostka Lanlan podobnie rusza się jak ShengShou. Dla początkujących dobra, polecam.
W cenie dwudziestu złotych, czyli nieco droższa od ShengShou, jest kostka Key na kolorowym plastiku. Jest ona warta swojej ceny, jest już trochę lepsza.
Teraz mamy y, dwa na dwa firmy Fangshi.
Shishuang. Są one naprawdę bardzo dobre, ale niestety drogie. Warto wspomnieć o tym, że nie mają naklejek, lecz mają takie nakładki zamiast naklejek. Podobną kostką jest kostka Moyu Lingpo. Rusza się podobnie szybko i naprawdę polecam. Mamy też w naszej kolekcji kostkę Diane dwa na dwa, lecz pożyczyliśmy kumplowi, ale rusza się ona również bardzo dobrze. Oprócz kostek, które posiadamy w naszej normalnej kolekcji, mamy też dziesięć kostek ShengShou, które wozimy ze sobą na różnego typu imprezy i tam uczymy inne osoby układać właśnie takie kostki. Jedną z nich, białą kostkę ShengShou, poświęciliśmy na zrobienie kostki jeden na jeden, czyli królowej. Jeżeli ktoś by chciał jakiś element z takiej kostki, to możemy mu wysłać za darmo, dajcie znać. Teraz omówimy wszystkie kostki trzy na trzy. Zaczniemy od firmy ShengShou i od pierwszej generacji. Kostka jest tania, a zarazem jest zwykłą kostką, nie rusza się za dobrze. Dla początkujących może wystarczy. Drugą generacją jest Fast. Niestety nie posiadamy takiej kostki, ale podobno jest najgorsza, więc co my możemy o niej powiedzieć?
Wind trochę lepsza od V jeden, lecz też nie jest najlepsza.
Jest dosyć dobra. Kolejną generacją, czyli już czwartą, jest kostka ShengShou Aurora. Jest lepsza na pewno od Winda. Jest warta swojej ceny, czyli około dwudziestu złotych.
Link Long, kostka mała do kieszeni, jeżeli ktoś lubi sobie poukładać, nie wiem, gdzieś iść, poukładać, no to polecam, ale do jakiegoś szybszy, szybszego układania nie.
Kostką jedną z kolekcjonerskich jest kostka Mahjong Dianshenga. Kostkę układa się podobnie jak kostkę Sudoku. Polecam.
Badziew C cztery U układa się na niej beznadziejnie, lecz jednym plusem jest to, że jak się ją naświeci na słońcu czy światło, to świeci w ciemności.
Tu jest kostka Moyu Ling, czyli jedna z no, jest jeden z nowszych modeli. Jest naprawdę bardzo dobra. Polecam.
Kolejny jakiś badziew z automatu tym razem y, za pięć złotych.
Tak. Te kostki są w ogóle badziewne. Początkujący nie kupujcie takich, tylko jak już to lepsze są już naprawdę V jeden od Shengshu.
Nic się na niej nie da robić.
Tutaj mam kolejną kosteczkę Moyu, tym razem Weilong, wersja druga. Jest ona najszybsza z naszej kolekcji. Naprawdę polecam.
To jest sz-, y, sudoku kostka. Chodzi bardzo ciężko, nie polecam. Układa się dosyć łatwo.
No, niestety istnieje też pogorszona wersja tej kostki, gdzie jest totalne sudoku. I nie ma tutaj, że trzeba włożyć jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, bo jakby się tutaj włożyli piątkę. Trzeba tutaj po prostu totalne sudoku i wszystkie są w jedną stronę i nieważne, że tu jest jedynka, może tu być na przykład dwójka, trójka, czwórka. Może, może być pomieszane.
Kostka Fangshi bardzo dobra. Rusza się rewelacyjnie. Jest warta swojej ceny.
Tutaj mamy Dayan pięć Zanchi, kolor, normalne wymiary. Jest kostka naprawdę dobra, polecam.
To jest Sudoku, też Fangshi.
Shuangren.
Shuangren. No, bardzo przyjemna kostka, polecam.
Tutaj mamy Gira z nieznanej nam firmy. Miał się ruszać jak Gira, ale niestety zaskoczyło nas to, że rusza się jak zwykła trójka. Oprócz kostek trzy na trzy, które są w naszej kolekcji, podobnie jak z dwójkami, posiadamy również wiele kostek trzy na trzy na nasze prelekcje, gdzie uczymy też układać kostki właśnie trzy na trzy. Mamy tutaj dwa, cztery, sześć, siedem Auror, dwa Windy i jedną kostkę Shengshu, wersję pierwszą. I trzy miniaturki Auror, czyli Linglongi. Jeśli ktoś by za-, byłby zainteresowany kupnem, możemy taką kostkę dla Was sprzedać. Teraz omówimy kostki sześcienne, ale nieco większych rozmiarów.
Kostka cztery na cztery firmy Shengshu. Do niedawna najlepsza kostka cztery na cztery, lecz wyszła, wyszły nowe kosteczki.
Tak. Nieco lepsza od Shengshu jest kostka Moyu Weisu. Niestety nie posiadamy Weisu, ale mamy nowszą wersję, czyli Moyu Aosu. Jest ona naprawdę bardzo dobra, ścina zakręty z wysokiego stopnia. Jest ona trochę lepsza od Shengshu, aczkolwiek jeżeli ktoś nie chce wydawać sporej kwoty na takie kosteczki, to polecam w zupełności czwórka Shengshu wystarczy.
Teraz mamy tutaj piątki firmy też Shengshu.
Chodzą no, bardzo dobrze, wystarczy je wyregulować, nasmarować, będą śmigać.
Naprawdę są dobre.
Polecam.
Następnie kostka sześć na sześć ShengShou. Z tą już są nie, niestety większe problemy, gdyż kostki parzyste ruszają się niestety gorzej niż nieparzyste. I z tą kostką miałem trochę problemów, aczkolwiek robi wrażenie. Już jest spora.
Kolejna kostka siedem na siedem firmy ShengShou. Rusza się bardzo dobrze, ale trzeba uważać, żeby nie popowała.
Tak, jeżeli jest luźno, to może popnąć. I nasza największa kostka sześcienna do tej pory, czyli osiem na osiem ShengShou. No, trochę droga, ale robi naprawdę wrażenie. Jest olbrzymia, układamy ją naprawdę pół godziny, także bardzo fajnie się na niej układa. Teraz omówimy wszystkie kostki typu megaminx. Najmniejszą, którą posiadamy, jest kostka Lanlan dodecahedron. Układa się ją tak samo jak kostkę dwa na dwa. Przyjemna układanka, polecam.
Megaminx firmy ShengShou jest naprawdę bardzo dobra, polecam.
Kostka Megaminx Diane na kolorowym plastiku, bez pogrubionych krawędzi. Wyciągnięty z pudełka chodził nieco gorzej niż teraz po wyrobieniu, gdyż teraz jest naprawdę bardzo dobry. Polecam Diane. A teraz nasz drugi olbrzym, czyli Gigaminx od firmy M F osiem. Mamy go używanego i ma już swój czas i chodzi naprawdę bardzo dobrze. Nowy po wyjęciu z pudełka też słyszałem, że chodzi trochę gorzej. Teraz omówimy wszystkie czworościany. Najmniejszym, jaki posiadamy, jest Pyramorphix od firmy Moski. Rusza się no dziadowo i rusza się też bardzo dziwnie, gdyż w jednej osi czasami w ogóle się nie rusza, także nie wiem, co z nim jest, czy tak ma być, czy nie.
Pyraminx firmy ShengShou, bardzo dobra kostka, na zawodach wszyscy ją układają. Firmy ShengShou.
Tutaj mamy Mastermorphix od firmy Y J. Jest to dziwna kostka, rusza się niestandardowo, zmienia kształt. Tutaj widzicie, że zmienia kształt. Układa się podobnie jak kostkę trzy na trzy, ale trzyma się pod zupełnie innym kątem. Polecam dla tych, co lubią ciężkie układanki. Teraz omówimy trochę inne kostki. Zaczniemy może od mirrorów.
Mirror firmy ShengShou bardzo dobrze się rusza. Najlepsza na rynku.
Tutaj mamy kostkę dwa na trzy na trzy firmy Lanlan, tak zwana Domino. Rusza się dosyć dobrze. Fajnie się układa. Przyjemna układanka.
Teraz powiem coś o girach, bo ich mamy aż trzy. Jeden ruch o sto osiemdziesiąt stopni powoduje, że środkowa ścianka przesuwa się o dziewięćdziesiąt stopni. Chodzi no bardzo dobrze, fajna kostka.
Tutaj mamy gira, który tak naprawdę nie powinien być girem, gdyż rusza się jak zwykła trójka. A i tak rusza się, no, nie za dobrze.
Gear dwa na dwa też no name. Rusza się dziwnie, bo trzeba go otwierać, kręcić.
Ale rusza się fajnie, rozpływa się w rękach. Jak się weźmie to i sama.
Tutaj mamy kostkę jeden na dwa na dwa firmy Moschi. No i jest trochę badziewna, układa się ją w pół sekundy, no i tyle.
Teraz przejdziemy do trochę dziwniejszych kostek, trochę cięższych. Ja nie lubię takich kostek, więc o nich powie trochę parę słów Kacpi.
Tutaj mamy firmy Lannan Oktahedrona, ma osiem ścian, to jest taka inna wersja. Rusza się podobnie do trójki, gdyż zauważamy podobieństwo trzech warstw. Jeszcze go nigdy nie ułożyłem, jest dziwny naprawdę. Tutaj mamy również od Lannana kostkę Carvicopter. Ona z-, zmienia kształt, nie tak jak oktahedron. Zaraz spróbuję zademonstrować. Można z nią taki jumbling robić, jak widać. Ułożyłem ją tylko do sześcianu, reszty nie umiem. Tutaj mamy dwa aksisy, jeden firmy Y J, drugi Diansheng. Są one dobre, układa się je jak zwykłą trzy na trzy. Polecam dla zaawansowanych. Tutaj mamy podobną kostkę Fisher Tube na plastiku Primary od firmy Y J. Też się układa jak zwykłą trójkę, z tym, że może wystąpić parity pod koniec. Tutaj mamy kostkę Skewb od Lannana. Fajna, klikająca. Ostatnio nowa konkurencja na zawodach. Polecam. Tutaj kostka Square One od firmy M F osiem. Naklejki nie są najlepszej jakości, ale samą kostkę układa się przyzwoicie. Tutaj mamy kostkę Rex Cube od Lannana. Tu również naklejki nie są najlepsze. Kostki jeszcze nie ułożyłem, wygląda na ciekawą, muszę się w końcu nauczyć. I tutaj mamy kostkę U F O, przyleciało do nas, akurat pod moje mieszkanie. Ciekawa układanka, układa się tak samo jak trójkę, ma czternaście ścian. Ciekawa układanka. Teraz powiemy o układankach, które ciężko zaliczyć do kostek. Tutaj mamy zwykłego Magica od firmy Guojia, a tutaj Master Magica, z którym mi się coś stało i nie mogę przywrócić do kształtu, też firmy Guojia. Polecam obie układanki.
Tutaj mamy Snake'a firmy Shengshu. Bardzo ciekawa kostka, bardzo z niego ciekawe kształty można zrobić.
Przyjemnie się układa. Tutaj nasz nowy nabytek, czyli Futurocube, taka konsola do gier. Bardzo fajna. Bardzo fajna, świeci. Są na niej różne gry. Fajnie się mieni. Na koniec chcielibyśmy pokazać bon upominkowy i dwie kosteczki, które są przeznaczone na nasz konkurs. Link do konkursu będzie gdzieś tu w adnotacji.
Właśnie nagrodami są kostki Shengshu dwa na dwa na czarnym plastiku, Shengshu Linglong na czarnym plastiku, właśnie bon upominkowy o wartości dwudziestu złotych.
trzy na trzy Link Long. Nagrodę udostępnił Speedcube.
Czyli bardzo dobry sponsor, który sprzedaje kostki. Polecamy bardzo Speedcube'a.
Tak więc dotrwaliśmy do końca naszego filmiku. Jak widać, kolekcja jest dosyć spora.
Bo jest około stu kostek. Myślę, że jak za parę miesięcy nagramy znowu taki filmik, gdzie przedstawimy naszą kolekcję kostek, przybędzie. Dziękujemy za oglądanie naszego filmiku. Jeżeli Wam się podobało, to możecie dać kciuk w górę albo suba. Będzie nam naprawdę miło. Dzięki za oglądanie.
Cześć!